dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina ósma dwadzieścia pięć. Znajdujemy się, proszę Państwa, na naszych nowych działeczkach z Marcinkiem i Marcinek właśnie coś tam dłubie. O kurde. O, Marcin prąd podłącza.
Będzie prąd.
Mm, no ciekawa sprawa. Działeczki znajdują się, proszę Państwa, w lesie. Najbliższy sąsiad pięćset kilometrów stąd. A tak poważnie, nie wiem, chyba ze trzy kilometry. No dobra, inaczej. Około kilometra najbliższy sąsiad. Wkoło lasy, mrówki. Tu jest już czymś obsypane. O, mrówki. W tym lesie to mrówek jest po prostu hordy. Tam w ogóle strach wchodzić. Coś trzeba wymyśleć. No ale cisza i spokój, coś pięknego.
Karol, masz wkrętarkę?
No. Mi scusi. Godzina dwunasta czterdzieści siedem. Żeby nie było. dwudziestego drugiego czerwca. No i niestety. Kurde, no i co?
Pierwszy dzień lata, tak? Dzisiaj chyba.
Tak.
I niestety, znaczy fajnie, że jesteśmy w kupie i tak dalej, ale niestety
Chyba ty w kupie jesteś. <laughs>
To się wytnie.
będzie troszkę padał deszcz.
To się wytnie.
A mieliśmy na rowery iść. <laughs>
Jesteśmy na rowerach.
Jeszcze pięć minut temu. Ogólnie to musimy znaleźć tu miejsce na chowanie klucza. Gdzieś przy tej. Bo jak ja bym chciał wyjść, albo ty byś chciała wyjść, a mnie by nie było, a mam dojechać, żeby...
A to mamy jeden tylko?
No.
No to trzeba dorobić.
Jak? Mariuszowi i Karolowi też.
Tak.
<laughs> Będą przyjeżdżać, tak jak obiecali, tylko i wyłącznie posprzątać.
Albo można zrobić szyfr. Szyfr można zrobić.
<laughs> Oni będą tu przyjeżdżać tylko posprzątać.
Godzina szesnasta czterdzieści trzy. Znajomi wpadli do mnie na grilla.
<laughs> Do mnie na grille.
Jest grill, jest węgiel. Jest cień przede wszystkim,
Zobaczymy.
Cześć, sąsiad.
cień.
Zobaczymy jak wynik.
E, dzień dobry, dzień dobry pani sąsiadko. E, może przyniosę w takim razie ogóreczki, co?
Jakoś gdzieś tak, żeby równo było.
Tak.
No.
Wobec tego idziemy szukać ogóreczków.
O, patrz jaki on przed kamerą zajebisty, jaki słowny.
<laughs> A to jest nasz, nasz gwóźdź programu, Mar Marcin Dropson.
Szkoda bardzo, kurde.
Myłeś się już?
No.
Marcinku, powiedzieć ci coś? No patrz, też namierzyłem gniazdo mrówek. No i nie wiem, jak długo nam pozwolą, rozumiesz, kurczę, grillować, ale ogólnie
Ale to, to czarne, małe.
małe, czarne to mniej jadowite. U Marcina są czerwone. To jest dopiero mrówka.
Coś mi ubyło z tego, czy ja tyle wypiłam?
Wylałem.